Łazienki Królewskie to miejsce spotkań ludzi twórczych. Tu w dialogu z przeszłością i klasyką realizujemy program nowoczesnej edukacji dla wszystkich. Łączymy potencjał wielu ludzi i instytucji. Twórczo działamy w najpiękniejszych miejscach Łazienek. Z nami odkryjesz niezwykłe ogrody, poznasz pałac na wyspie z królewską kolekcją, zajrzysz za kulisy Teatru Królewskiego w Starej Oranżerii. Zajęcia prowadzimy metodami warsztatowymi, zaczerpniętymi z różnych dyscyplin: animacji kultury, teatru, sztuk plastycznych, arteterapii. Bawimy się sztuką i językiem, gramy z osiemnastym wiekiem i oświeceniem. Zapraszamy do Łazienek Królewskich, miejsca spotkań ludzi twórczych.